Niedziela dziesiątego października, Anna Romanów, podsumowanie tygodnia. Środa. Rada Miasta po raz trzeci powiedziała nie dla poręczenia kredytu na aquapark.
Osiem za, osiemnaście przeciw, jeden tam był wstrzymujący.
Zdaniem radnych to głosowanie nie było potrzebne.
My jesteśmy za budową akwaparku, natomiast nie na tych zasadach. Zasady są kiepskie i w związku z powyższym pan prezydent bije pianę, tylko i wyłącznie bije pianę, aby przed wyborami zrobić sobie publikę.
To tylko upór pana prezydenta, nie mający pokrycia w żadnych nowych faktach. Po prostu radni, tym razem jeszcze większa grupa radnych powiedziała nie dla dalszego zadłużania miasta.
Podczas środowej sesji radni wyrazili swoje oburzenie brakiem zgody prezydenta na możliwość składania interpelacji w sprawach mieszkańców.
Otóż paragraf trzydziesty trzeci informuje, że w każdej sesji powinno być przyjęcie protokołów z poprzednich zebrań, interpelacja i wolne wnioski i sprawozdanie prezydenta i przewodniczącej z, z działań między sesjami. Taka jest y, treść i zapis paragrafu trzydziestego trzeciego statutu, na który się powołujemy, a nie potrafimy zinterpretować, bo interpretujemy tak, jak chcemy. Bo wybory mają to do siebie, że każdy robi, jak chce. Dziękuję bardzo.
Czwartek. Wojewoda Rafał Bruski zaprezentował aplikację, jaką jest wirtualny spacer po Urzędzie Wojewódzkim. Aplikacja jest adresowana głównie do petentów, którzy dzięki niej dowiedzą się, którędy dojść do danego wydziału oraz nie wychodząc z domu zaznajomią się z listą dokumentów, jakie należy zabrać, aby załatwić daną sprawę w czasie jednej wizyty. Speckomisja tym razem spotkała się z byłym przewodniczącym Rady Nadzorczej Spółki Wodociągowej Henrykiem Sapalskim, który za obecną sytuację w spółce oraz podwyżki cen wody i ścieków wini prezesa Stanisława Drzewieckiego. Dodatkowo Sapalski zarzuca prezydentom, że nie reagowali na jego sygnały o szkodliwej działalności Drzewieckiego.
No to wszystko przedstawiam. W jednym momencie słyszę bodajże z ust pana Nowackiego, że potwierdza to zresztą chyba też i prezydent, że jeżeli my jako Rada Nadzorcza zlecimy taką ekspertyzę, to oni zlecą konterekspertyzę. Wszyscy panowie grają w jednej drużynie. Żadne nasze argumenty Rady Nadzorczej nie są brane pod uwagę.
Wydział Dyscyplinarny Polskiego Związku Piłki Nożnej odrzucił oddalenie Zawiszy Bydgoszcz od kary rozgrywania meczy bez udziału publiczności. Oznacza to, że bydgoscy kibice nie obejrzą kolejnych kilku spotkań. Kara została nałożona w związku z wydarzeniami podczas meczu z Widzewem Łódź. Piątek. Rozpoczęła się druga edycja turnieju koszykarskiego Bydgoszcz Cup, w którym młodzi chłopcy z różnych roczników zmagać się będą do niedzieli.